Bardzo byśmy prosili o kilka słów na temat konwentu. Jakie decyzje podejmowano? Czy ważne sprawy były podejmowane? Czy będą wybory?
Dopiero zaczynamy obradować, także myślę, że gościmy tutaj w Popowie starostów z całego Mazowsza. Frekwencja jest bardzo ładna, jak nigdy zresztą. Mieliśmy wybrać przedstawicieli do różnych gremiów, w którym konwent starostów zawsze ma swoich przedstawicieli, czy przy marszałku, czy przy wojewodzie. Decyzją konwentu wybory przewodniczącego, prezydium i tych przedstawicieli do tych gremiów zostały odłożone na 3 lutego. Będzie następne spotkanie w Warszawie, w siedzibie Urzędu Marszałkowskiego. Dopiero tam podejmiemy decyzje jakby personalne. Jest kwestia przygotowania pewnej reprezentacji na Zgromadzenie Ogólne Związku Powiatów Polskich. Jesteśmy największym konwentem powiatowym w Polsce, więc chcemy przygotować osoby, które rzeczywiście mogłyby w tym Związku Powiatów, w zarządzie Związku Powiatów odegrać jakąś taką ważną rolę, która by się przyczyniła do wzrostu ważności samorządu powiatowego w ogóle w samorządnym państwie polskim, tak to można nazwać, no bo się borykamy z wieloma trudnościami, które na dzień dzisiejszy nam przeszkadzają w funkcjonowaniu powiatów. Mamy za chwilę spotkanie z panią naczelnik Czesławą Waligórą, która przedstawi nam finansowanie szkolnictwa. W tym też jest taki problem, finansowanie związane ze szkolnictwem specjalnym. Są tam rzeczywiście próby jakby skanalizowania tej subwencji oświatowej przeznaczonej na szkolnictwo specjalne. My na to jakby nie wyrażamy zgody, co zresztą było przekazane w naszym stanowisku z poprzedniego konwentu, który się odbył w Łochowie. Natomiast póki co w ustawie budżetowej niewiele zostało zmienione i mamy obawy, że ta subwencja może być wtedy źle wykorzystywana w powiatach. Niekoniecznie tam, gdzie są największe potrzeby.
Jest to pierwszy konwent po wyborach, w związku z tym poznajemy się, jest kilkunastu nowych starostów na Mazowszu. Mamy okazję się poznać i porozmawiać o bieżących problemach. Jak mówił pan starosta, pan przewodniczący, powiaty mają sporo problemów dotyczących głównie finansowania naszych zadań, no i skomplikowania złożoności przepisów, które musimy wykonywać. To wymaga często interwencji na szczeblu rządowym, na szczeblu sejmowym. Rozmawiamy o tym, jak wzmocnić pozycję powiatów, jak wzmocnić pozycję konwentu, Związku Powiatów, po to, żeby wpływać na legislację, żeby te przepisy mniej były trudne dla mieszkańców, mniej trudne dla osób załatwiających sprawy w urzędzie, żeby wspierały samorządność, a nie krępowały samorządność i żeby za zadaniami szły też pieniądze niezbędne na Na realizację tych zadań na rzecz mieszkańców. To są wyzwania, które przed nami stoją i podczas tych konwentów i tego, i kolejnych będziemy to omawiać.
Prosimy o kilka słów.
Ja w tym gronie to najmniej mam do powiedzenia, bo jestem młodym i duchowo starostą powiatu wołomińskiego, ale cieszę się bardzo, ponieważ ja pierwszy raz uczestniczę w konwencie starostów powiatów. Tak naprawdę to się przygląda. Wiele elementów nas łączy i cieszy mnie, że jest chęć rozmowy, debaty. I ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy bardziej nie zacieśniali swoich spojrzeń na i finanse powiatowe, ale i problemy, z którymi się boryka każdy powiat zresztą. I wierzę w to, że wreszcie zaczniemy tak pracować i z sobą rozmawiać, prowadzić dialog z posłami, jak i również z rządem. Bo ja uważam, że to są te jakby jednostki, które muszą zrozumieć, że jak nie ma rozmów i debaty na temat finansowania, współfinansowania, współrządzenia tym narodem naszym, to skutki mogą być bardzo niebezpieczne, dlatego też zależy nam na tym, żeby wreszcie i posłowie, i rząd zrozumiał, że my nie jesteśmy przeciwko nim, tylko chcemy budować ten dom wspólnie tak, żeby łatwiej nam się żyło.
Dziękuję bardzo.